Słówko na dziś, czyli garnek, czyli
Une casserole.
garnek, który oczywiście znajduje zastosowanie w tradycyjnym tego słowa znaczeniu jako garnek, do którego wlewamy wodę i gotujemy pyry na obiad.
Il faut toujours couvrir une casserole d'eau qui chauffe.
Zawsze trzeba przykryć garnek, w którym gotujemy wodę. To jest kwestia oczywiście ekonomii i oszczędności energii.
Une casserole.
Czyli garnek, przed którym upominamy dzieci, by nie zbliżały się do niego, bo jest gorący.
Surtout ne touchez pas à cette casserole, elle est brûlante.
Pod żadnym pozorem nie dotykajcie tego garnka, on jest gorący. Ale garnek jako nieodłączny element życia codziennego najwyraźniej oddziaływał na wyobraźnię do tego stopnia, że zrodziły się w powiązaniu z nim takie wyrażenia jak:
Chanter comme une casserole.
Bo po francusku można śpiewać jak garnek, czyli śpiewać fałszując na wszelkie możliwe sposoby. I nie ma co się dziwić, jeżeli przez kolejny dzień pada deszcz. Kto znowu śpiewał pod prysznicem jak ten garnek?
Je chante comme une casserole.
Nikt nie chce słuchać mojego śpiewu, śpiewam jak garnek.
Passer à la casserole.
Inne wyrażenie, które pierwotnie oznaczało znaleźć się w garnku, a więc znaleźć się w pułapce, a następnie to wyrażenie Francja elegancja stało się eufemistyczną metaforą skonsumowanego aktu seksualnego.
Elle est passée à la casserole.
Czy w pewnym sensie skonsumowałeś związek z nią?
Avoir des casseroles.
Jeszcze inne zastosowanie tego słowa, na przykład o polityku, za którym ciągną się kolejne sprawy sądowe za to czy inne nadużycie władzy. Jakie to francuskie?
Il a des casseroles.
On ma jakieś nieczyste sprawki na sumieniu.